A nie witam. To wcale nie kolejny odcinek nie głupiej gry, wcale bez gry, gdzie to w ogóle nie jest gra, gdzie nie ma broni, maski Vadera i tak dalej. I postanowiłem robić na odcinkach w tej wcale nieistniejącej grze wcale nie wymyślone misje, których nie ma. I pierwsza misja wymyślona to będzie pokonanie klonów na tej mapie. 5 razy muszę go pokonać, żeby zadanie było zaliczone. Klony są słabe, znaczy pistolet, ale w misjach też ustaliłem sobie levelek taki, jakie mają być. Nie, kurde. Dwa życia jeszcze zostało zadania. To nie wiem. Jak? Do siebie tam na dół. I bardzo ładnie pokonałem go. No to jeszcze. Ile mówiłem? Chyba 5 razy. Już sam zapomniałem od tej walki. Dobra, to polecę może jeszcze go. Zostaw i won z mojej dzielnicy. Nie, nie, nie gin, nie gin, nie gin. Ładne odbicie było. No, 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 no. Ja chcę, żebyś się utopił, a nie. A udajmy, że gramy na przykład Obi-Wanem. Nie wiem, żartuję, nie ma tu postaci. Jeszcze. No, wygrałem, no to jeszcze jedno i myślę, że zadanie wykonane. Jeszcze dwa razy mogę tylko zginąć. On jest na trzecim levelu. No, łatwo poszło teraz.
A więc teraz może na przykład z Maulem. O. Z Maulem będzie teraz walka. Walka z Maulem teraz tak na szybko. Go pokonać. A w sumie mam pomysł innego. Takie postacie będą na maksymalnym levelu. Maul na przykład, Darth Vader i tak dalej. Do pokonania. Top się. Tylko nie rzucaj, nie! No mogłem go nie razić piorunami, to bym się jakoś odratował. Dobra, jeszcze dwa życia na pokonanie go. Nie, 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 nie. Jak spadł. No dobra, pokonaliśmy Maula. Ale spróbujmy go normalnie utłuc. Bo tutaj można tylko zaciachać go. To znaczy zaciachać przeciwnika. Po co mnie porazisz, kanalio? Podlaskie wojny, któryś tam. Jak widać, niebieski przegrywa. Albo czerwony. Ale to ja prędzej przegrywam. Nie! On dostał pierwszy! Co za chamstwo! Dobra, dostał. O, na głowie miałem jechać. To tak się prawie każdy na życiu. Nikt nie umie jeździć na głowie. No ty. Moją te... Odetnijmy mu szyję. Pokonany. Za drugim razem na tej mapie. To może jeszcze raz go spróbujmy. Kolegi szanuję.
Łoty. Odejdź. Ferdek. Dobra. Metoda od tyłu. Kurde. Nie ma tarczy. A, pierwszy. Dobra. Łoty, za nogi. Jeszcze remis. Uznajmy, że remis. No to weźmy tryb survival. I weźmy sobie do tego Vadera. Vadera, hehe. A już prąd jest. Pioruny. No, dwóch. Na sam start. Ciu. Siu. O nie. O, dobra. Pokonany. Pokonany. Mój rekord to było około 100. Ale nie na nagraniach. O, o, łepek. No i bardzo proszę, przebicie było. Dawać giganta, bo się nudzę. Dawać. O, jest gigant. <laughs> Szybko się pojawił. Tak szybko zniknął, jak się pojawił. Tarczownik. Taki cwany. No, dawać. Dawać na przykład teraz dwa giganty. No nic, są oni. O, pioruny mam.
No i przegrałem. Dobra. <laughs> Weźmy sobie takie coś. Dwóch Vaderów po jednej stronie. Ale to jeden musi być taki żółtawy, drugi taki niebieskawy. Tańczymy, tańczymy. Dobra, dwóch stron. Nie, ja nie wiem teraz, co ja w ogóle robię. Gramy na trybie dwuosobowym. Grając w byle co. To dziwnie wygląda. Nawet nie wiem, co ja robię. Grając samemu jako dwie osoby nie jest łatwe. A tak to miałem 200. Jak tak grałem. Dobra, trzeba się skupić. Skupić się, czego ja zbytnio tu nie lubię. No, Wiesław. Dobrze, dobrze. Dopóki nie przegramy, będzie taka głupia walka. Dobra, ty tu ląduj. O, na zmianę będziemy grać. O. Dobra, jest boss. Pokonany, pięknie. Ja chcę, żeby się oni razem trzymali, no. A nie tak rozdzieleni. 51. Dobra, walka z bossem. Dawaj solo. Kurde, nie trafił. Nie trafiłem. Dobra, żółty, załatwił go. Dobrze. Albo niebieski Darth Vader.
A jak jeden zdech, to znaczy, no dobra, zdechnie, to przegrana jest. Aha. Boss, to ja się nim zajmę. Dobrze. O. Żółty chroń swojego starszego brata teraz. 114. Wycofaj się. Dobrze. Cyk, cyk. Cyk. Boss. No i przegrana. Dobra, to będzie koniec.